Akcja sprzątania świata to zbiorowe sprzątanie śmieci zalegających poza miejscami przeznaczonymi do ich składowania, której celem jest wzrost świadomości ekologicznej społeczeństwa. Z inicjatywy Państwowej Straży Rybackiej w powiecie ropczycko-sędziszowskim przeprowadzono ją 23 października na terenach rzecznych. Jak co roku w sprzątanie świata włączyli się pracownicy Starostwa Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego. Tym razem na prośbę Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Rybackiej w Rzeszowie akcja objęła tereny rzeczne.
Współorganizatorem tej akcji Sprzątania Świata jest Polski Związek Wędkarski Okręg w Rzeszowie oraz Starostwo Powiatowe w Ropczycach, ponieważ właśnie te jednostki zabezpieczają nam tutaj środki w postaci worków, rękawiczek, a także posiłków, bo <laughs> jednak energia ucieka podczas takich działań. Ponadto jeszcze są przedstawiciele Wód Polskich, pełny skład Państwowej Straży Łowieckiej oraz reprezentanci Społecznej Straży Rybackiej.
Sprzątaliśmy rzekę Wielopolkę, rzekę Malankę, Brzezinkę, ale ogólnie była to rzeka Wielopolka. Stwierdziliśmy, że faktycznie akcja Sprzątanie Świata, gdzie powiat organizuje to co roku, jest akcją taką wewnętrzną na zbiornikach wodnych, ale nigdy nie sprzątaliśmy rzek ze względu na bezpieczeństwo. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby pracownicy bez nadzoru poszli sprzątać rzeki, drogi. A w tym wypadku były to służby mundurowe, które są związane z takimi akcjami. I tak pomyśleliśmy, że te służby, Państwowa Straż Rybacka, Państwowa Straż Łowiecka, Straż Leśna, my ze starostwa, nadzór budowlany z Ropczyc, Polskie Wody, Polski Związek Wędkarski, możemy uczestniczyć właśnie w takiej akcji, żeby pomóc posprzątać niektóre obiekty na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
Choć wydawać by się mogło, że to zaledwie mały skrawek naszej planety, to przecież każdy jest tak samo ważny. Pracownicy starostwa nie szczędzili tego dnia ani nóg, ani rąk. Zapału nikomu nie brakowało.
Rozpoczęliśmy w ogóle rzekę Wielopolkę od miejscowości Łączki Kucharskie i doszliśmy aż prawie do źródeł rzeki Wielopolki w miejscowości Nawsiu. Ciężki teren, chociaż teren płaski, gdzie płynie rzeka Wielopolka, ale bardzo dużo śmieci w samym korycie rzeki Wielopolka i drogi, która biegnie wzdłuż rzeki Wielopolka. Skończyliśmy Wielopolę i kontynuujemy akcję na terenie gminy Sędziszów, to jest Ruda, Cierpisz. Zaczęliśmy też i troszkę Kamionki żeśmy ruszyli, ale najbardziej chyba zaniedbana, tu jest pewno Zaniedbana, mówię, to jest jakby taka uwaga nasza, żeby zwrócić się pewno i do powiatu, i do burmistrza, żeby zwrócili szczególną uwagę na drogę biegnącą z Czarnej Sędziszowskiej przez Krzywe do Cierpisza. Zebraliśmy tutaj 12 worków śmieci w samych rowach przydrożnych przy drodze tej właśnie biegnącej do Cierpisza.
To przykre, ale w powiecie ropczycko-sędziszowskim śmieci do zbierania nie brakuje. Społeczeństwo wciąż nie zdaje sobie sprawy, jaką krzywdę wyrządza naszej przyrodzie, mówi dyrektor Wydziału Ochrony Środowiska w Ropczyckim Starostwie Alfred Kułak.
Błąd jest w edukacji ekologicznej. W edukacji ekologicznej gmin, w edukacji ekologicznej szkół i w edukacji ekologicznej samych sobie, czyli po prostu ludzie, którzy uważają, że nie wytwarzają śmieci, a je wytwarzają, wywożą te śmieci do lasu, do rzek, wyrzucają z samochodów, a to już jest najgorsze chyba barbarzyństwo, gdzie jadąc samochodem, no przejeżdżam, bo jadę na grzyby, a przecież to nie mój las, przecież to nie moja droga, mogę te śmieci wyrzucić. I wydaje mi się, że rozgłośnia, która rozpowszechniła wiadomość, że w Czarnej Sędziszowskiej, w Cierpiszu i w tych naszych okolicznych lasach jest bardzo dużo grzybów, spowodowała to, że w ciągu miesiąca Sędziszów przyjął 2, 3, a może 10 ton śmieci więcej niż normalnie to funkcjonuje na normalnym powiecie.
Śmieci nie tylko szpecą krajobraz, ale są śmiertelnym zagrożeniem dla żyjących w nim zwierząt. Rozkładając się, często uwalniają chemiczne substancje, które mogą skazić powietrze, glebę i wodę. Zmieńmy złe nawyki i zadbajmy wspólnie o naszą zieloną planetę.